Kolejny taki kościół to Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Łagiewnikach koło Krakowa. Bardzo znana świątynia, ogromna świątynia znana na całym świecie. Często była też odwiedzana przez papieża Jana Pawła drugiego. Tam zainstalowany został system też Church Live T V przez naszą firmę. To jest w tej chwili element własnej telewizji internetowej Sanktuarium, telewizji Miłosierdzie. Na ten system składają się aktualnie telewizyjne kamery obrotowe, właśnie P T Z. Docelowo tam ma być aż sześć kamer. Y, oczywiście mikser wideo, audio, stacja robocza sterująca kamerami z oprogramowaniem, nagrywaniem. Y, kamery umieszczone też w takich optymalnych miejscach. Oto strona internetowa Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Jest na tej stronie taki symulowany monitor. Transmisja codziennie o godzinie piętnastej, także zapraszamy. T V miłosierdzie kropka p l, strona. To jest ciekawostką, na takich stronach internetowych można też umieszczać na przykład metodę na przekazanie darowizny. Wiadomo, że jest to jakaś metoda na to, aby wierni mogli wesprzeć działalność swojego kościoła i to w sposób elektroniczny. Na przykład tutaj właśnie taka planszka uzupełniona o przycisk przekaż darowiznę, PayPal czy z karty kredytowej można dokonać płatności. Jest to bardzo proste, szybkie i podczas właśnie trwania transmisji czy poza nią można tego dokonywać na stronie internetowej. Popatrzmy na film prezentujący fragment codziennej relacji z mszy świętej nadawanej w ramach telewizji Miłosierdzie. Jest to jedna z pierwszych mszy. Tę transmisję można oglądać na stronie internetowej. Codzienne relacje na żywo z mszy świętej realizowane są systemem Live T V. System jest zainstalowany na stałe. Kilka nowoczesnych telewizyjnych kamer zrobotyzowanych umieszczonych w sanktuarium na stałe pozwala optymalnie przekazywać codzienne relacje z mszy świętej. W systemie Live T V kamerami zrobotyzowanymi oraz mikserem steruje zdalnie tylko jeden realizator, a obsługa jest niezwykle prosta. W dodatku ten realizator wcale nie musi być na miejscu w kościele, może to robić zdalnie przez internet. Oglądamy ujęcia nagrane bezpośrednio ze strony internetowej. Relacja jest stworzona zgodnie z zasadami sztuki telewizyjnej i pozwala optymalnie przekazywać atmosferę obrzędów liturgicznych.
Relacja realizowana jest z użyciem kilku kamer. Każda z kamer może filmować różne plany. W tym filmie przedstawiono zapis relacji nagrany bezpośrednio ze strony internetowej w w w kropka milosierdzie kropka p l. Systemy Live T V dla kościołów oferuje nasza firma Live T V Systems. Bardzo dziękuję za uwagę. Jestem przekonany, że zainteresowały Państwa nasze systemy, systemy Church Live T V. Można więcej o tych systemach poczytać na stronie Kościoły Live, ale także na Facebooku, filmy zobaczyć między innymi na znanej platformie YouTube na naszym kanale. Tutaj prezentujemy te portale społecznościowe i na naszej stronie live T V systems kropka p l. Dziękuję za uwagę. Szczęść Boże.